Kochani, jako behawiorysta pracujący w schronisku dla zwierząt, jak również działający na kanwie prywatnej, konsultując bardzo wiele przypadków, spotykam się z problemem często traumy dźwiękowej, która wynika, no właśnie, wynika z tego czasu, który już za chwilę, czas radosny, czas Nowego Roku, Sylwestra i związanych z tym fajerwerków, czyli wszystkich substancji pirotechnicznych, a głównie myślimy tutaj, mówię o petardach hukowych. Ten czas radości dla nas bardzo często nie jest czasem radości dla zwierząt. Zwierzęta nie racjonalizują, nie rozumieją tego kontekstu sytuacji, a tym bardziej atrybutów w postaci właśnie tej całej pirotechniki. I co się wtedy dzieje? Dzieje się wielka tragedia w głowie, w uszach i w psychice tych zwierząt. Pamiętajmy, my jako istoty bardzo racjonalne powinniśmy troszkę pomyśleć i zdać ten egzamin człowieczeństwa i nie dać ze swojej strony odczuć tego problemu naszym zwierzętom, i tym domowym, i tym dzikim, jak również często i ludziom, którzy się boją w tym okresie. Bardzo często mówimy o tym, że zakres słyszalności takiej naszej ludzkiej to jest między dwadzieścia a dwadzieścia tysięcy herców. Zwierzęta, nasze psy słyszą o wiele szerzej. Nawet czterdzieści do sześćdziesięciu tysięcy herców to jest zakres słyszalności psów. Koty słyszą natomiast do stu tysięcy herców. Ym, słyszą lepiej, mają lepsze zmysły, bardziej skonstruowane i to, co my słyszymy z paru metrów, to zwierzęta słyszą z kilkunastu, kilkudziesięciu metrów. Decybele, czyli to, co odczuwamy, w, jeżeli chodzi o dźwięki, bardzo często mówi się, że te siedemdziesiąt decybeli to już jest głośny dźwięk, sto decybeli to już jest hałas, a sto dwadzieścia decybeli to jest potężny huk, który drażni nasz aparat słuchu. Jeżeli petardy generują sto dwadzieścia do stu czterdziestu decybeli i wyobraźmy sobie doskonałość tego zmysłu słuchu u naszych zwierząt, to wyobraźmy sobie, jaka to jest ogromna trauma nie tylko w uszach, ale i w psychice naszych podopiecznych, naszych zwierząt, które niestety wtedy bardzo, bardzo cierpią. Co my możemy zrobić na tę okoliczność? Oczywiście możemy pomóc naszym zwierzętom, zabezpieczając je i tutaj bardzo często myślę o logistyce bezpieczeństwa w tym okresie trudnym dla nich, czyli okres poprzedzający, okres Nowego Roku i troszkę później, powinniśmy je bardzo dobrze zabezpieczyć, nie dając im możliwości w tej reakcji panicznej, a pamiętajmy, że tutaj to jest nie tylko działanie hormonalne, ale i działanie takiej typowo reakcji na stres, czyli to pobudzenie powoduje aktywność i często ucieczkę. Jeżeli jest ucieczka, to narażenie na bardzo, bardzo wiele problemów. Czyli zabezpieczamy nasze zwierzęta, nie wypuszczamy je bardzo często w tym czasie, nawet jeżeli mamy ogrodzony teren luzem, nie zostawiamy je nigdzie przywiązanych do jakichś przedmiotów, nawet stałych. Zabezpieczamy je również, jeżeli chodzi o Identyfikację, czyli adresatki, chipy, gdzie teraz jest to bardzo powszechne. Te wszystkie rzeczy powinny zabezpieczyć przed paniczną ucieczką i niestety zagubieniem często i wypadkami komunikacyjnymi. W naszym schronisku pojawia się wówczas bardzo wiele zwierząt, które ucierpiały z tego powodu. Jeżeli już następuje ta kulminacja okresu sylwestrowego, kiedy te petardy dookoła naprawdę generują ogromne dźwięki, powinniśmy zabezpieczyć te, to pomieszczenie, w którym zwierzęta się znajdują. Czyli zasłaniamy. Oczywiście y, możemy wtedy śmiało zrobić głośniej y, nasze odbiorniki radiowe, telewizyjne, puścić głośniej muzykę. Y, oczywiście możemy im towarzyszyć y, podczas y, tego, tego trudnego momentu, umożliwiając im chociażby przebywanie w miejscach często irracjonalnych. To są szafy. Ja znam psy, które wchodziły do pralek w tym okresie. Kiedy im towarzyszymy, powinniśmy towarzyszyć im w odpowiedniej jakości tego czasu, czyli nie przyłączamy się do tego stresu, nie panikujemy, nie nadmiernie nie pocieszamy tych naszych zestresowanych zwierząt. Staramy się im zorganizować ten czas, przekierować tą uwagę, zorganizować im jakieś ćwiczenia czy zabawy zastępcze, zabawy węchowe, jeżeli oczywiście ten poziom stresu nie jest nadmierny. Można stosować również takie ćwiczenia rozluźniające, jak masaż, takie kamizelki antystresowe, otulające. To są oczywiście wszystko takie rzeczy, które nie tyle zapobiegają, co już w tej chwili minimalizują ten, ten stres. Stosowanie środków, które mają wspomóc nasze zwierzęta, oczywiście muszą być również zgodne z możliwościami tych zwierząt, jak i na pewno w konsultacji z lekarzem weterynarii. Ja tutaj nie mówię o samodzielnym stosowaniu środków psychotropowych, które mogą, o ile pomóc, to i również zaszkodzić. Natomiast środki homeopatyczne, wyciągi kwiatowe, kozłek lekarski, waleriana, tak, to jest w dostępie jak najbardziej do naszej dyspozycji. Środki, które wspomagają syntezę takich substancji jak tryptofan, jak serotonina, GABA. To są oczywiście dostępne środki, które dają możliwość generowania w organizmie substancji dających lepsze samopoczucie, takich antystresowych działań jak najbardziej. Natomiast cały czas mówimy o tej sytuacji dynamicznej, kiedy dzieje się w momencie, kiedy te petardy nieszczęsne zaczynają dookoła hulać i wówczas trzeba te zwierzęta chwilowo wspomóc. Oczywiście nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co się dzieje i tutaj to jest chyba najtrudniejsza sytuacja, ponieważ to zaskoczenie tych zwierząt przy tych zmysłach doskonałych powoduje ten strach, tą traumę, te paniczne, lękliwe zachowania, które nie tylko są w tym momencie, ale mogą również na zasadzie takiego stresu długoterminowego oddziaływać na zdrowie naszych zwierząt i być nieco dłuższe niż tylko nasza ta krótkoterminowa zabawa, bo często to trwa tygodnie, a nawet miesiące.
Bądźmy mądrymi istotami, które w, oczywiście nikt tego nie zakazuje w tym okresie zabawy, bawmy się, ale nie czyńmy tym samym problemu dla innych istot, które bardzo się boją tych hałaśliwych dźwięków. I jeszcze raz zaznaczam, mówimy tutaj o naszych zwierzętach domowych, mówimy tutaj o zwierzętach dzikich, które naprawdę w panice w lasach czy ptaki reagują w ten sposób, że często giną. Ale i mówimy również o nas, ludziach, o takich przedziałach wiekowych jak dzieci małe czy osoby starsze, które na pewno też wtedy niekomfortowo czują się podczas tej naszej sylwestrowej zabawy. Bawmy się, ale mądrze, racjonalnie, po to, żeby nikomu nie czynić żadnej szkody.